Elo, elo, dzisiaj recenzja klawiaturki mageegee Star 61. <clears throat> Klawiaturka kosztuje około 200. Dostałem ją od brata, ponieważ nie działał tutaj kapsloczek. A ja już mówię, w sumie ja sobie ją wezmę, bo mi pasuje do designu generalnie. Bo tak, czarny komputer, czarna myszka, czarny monitor, białe biurko i biała klawka, więc w sumie to fajnie się generalnie komponuje. O, tak o. Bardzo spoko kompozycja. Generalnie tak, klawiaturka jest dość ciężka. No tak, jest giga ciężka. Jest to mechanik. Klawisze reagują bardzo szybko generalnie. No i mamy tutaj 19 trybów świecenia światełek. Bardzo fajnie. Pokażmy wszystkie te tryby. I wracamy do świecenia ogólnego. No i tu możemy sobie przyciemniać i rozjaśniać te światełka. A tu jeszcze można ustawiać tempo migania wolniej, szybciej generalnie. No i co? Taka bardzo ładna. Jest bardzo małych rozmiarów generalnie. Ja może postawię kubeczek przy niej do porównania. No jest generalnie bardzo mała. Ma 28 cm tako na długość i 9 cm na szerokość. Grubość to około 3 cm. To tutaj nie widać. O. No i taka. Jedyną wadą może być ten króciutki kabelek. On jest tak naprawdę, nie wiem, bo może z 1,5 metra, nie więcej. Także, ale tak to generalnie jest bardzo fajna, poręczna. Da się przyzwyczaić. Tu widzimy generalnie, jak działa tutaj ten mechanizm. Jak na przykład nie ma strzałek i tak dalej, nie? Delete'a. Wciskamy FN i na przykład strzałkę w dół i mamy strzałkę w dół. Jeżeli chcemy użyć delete, to wciskamy FN i N, mamy delete. No i tak to wygląda. Klawiaturka bardzo spoko. Ogólnie polecam. Hello.